Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dziś mamy dzień dwudziestego września, czwartek, godzina prawie jedenasta trzydzieści, w związku z tym zapraszam do omówienia sytuacji na czterech najciekawszych parach, jakie dla Państwa dzisiaj przygotowałem. Tradycyjnie zacząłem od rynku euro-dolara. Euro-dolara, który po ustanowieniu szczytów na poziomie trzydzieści siedemdziesiąt przyszedł w stan korekty. To tak naprawdę jest korekta tego większego ruchu i no, z technicznego punktu widzenia naruszyliśmy i tą małą lukę tutaj, i potencjalne wsparcie na poziomie jeden trzydzieści, ten pełny zakres, jak został bardzo szybko przebity. W związku z tym zmierzamy, zmierzamy w dół. Widać, że tutaj te nocne dane z Chin zostały odebrane jako zapowiedź tego, że te fundamenty dla globalnego wzrostu w dalszym ciągu są niepewne, także inwestorzy uznali, że jednak te dwa programy interwencji banków centralnych no nie zmieniają układu fundamentalnego, dlatego widać tutaj przecenę wspólnej waluty, przecenę w obawie przed, przed spełnieniem globalnego wzrostu, bądź też pogłębienie recesji, jeżeli mówimy o strefie euro. No i tutaj tak naprawdę z technicznego punktu widzenia wybiliśmy z tego takiego bardzo stromego kanału, o którym ja wcześniej mówiłem, że z niego się wybijemy, ponieważ na dołem, ponieważ ta dynamika oczywiście była nie do utrzymania. No wydaje się, że tutaj z technicznego punktu widzenia mamy tak, ważny poziom jeden dwadzieścia dziewięć, to jest dwadzieścia trzy przecinek sześć FIBO, FIBO odłożone na tym długo, dół, na tym, na tym długim impulsie wzrostowym, impulsie z, z, tutaj z lipca, dwudziestego trzeciego lipca. No i tutaj tak naprawdę to, to jest takie intra, można powiedzieć intrasesyjne wsparcie, ponieważ one tutaj historycznie nam jakoś nie działało zbyt mocno. Oczywiście tu mamy, mamy jakąś taką małą lukę, lukę weekendową, ale raczej, raczej ta luka nie będzie, będzie podobna do tej, czyli będzie można łatwo naruszyć. Wydaje się, że dopiero takie mocne wsparcie to są okolice jeden dwadzieścia siedem czterdzieści dwa. jeden dwadzieścia siedem czterdzieści dwa, gdzie mamy tutaj szczyt, szczyt z tutaj z dwudziestego, z dwudziestego tutaj tego roku oraz po drodze mamy średnią dwustusesyjną, dwustusesyjną, która wypada, wypada na dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem, ale jak wiemy, te średnie tutaj ostatnio nam dość mocno nie działało i czy ona długo tutaj kurs przekroczył tą średnią przy trakcie tego impulsu wzrostowego. Widać pewne problemy były i stąd odbicie w dół. No w drugą stronę pytanie, czy ta średnia będzie działała podobnie. Otóż wydaje mi się, że raczej nie, że raczej tutaj dopiero, tak jak wspomniałem, ważny poziom to jest jeden dwadzieścia, dwadzieścia siedem czterdzieści około.
Druga para euro-złoty w ujęciu D jeden. Na złotym, no podobnie jak na większości tych par walut emerging markets, mamy korektę. Mamy korektę tego prawie trzymiesięcznego ruchu, który przyniósł umocnienie złotego wobec euro o czterdzieści groszy. Złoty w tej chwili dość dynamicznie słabnie. Widać tutaj jakąś dość presję, presję na wyprzedaż złotego. Tutaj mamy tak naprawdę zestaw czterech bardzo dużych białych świec. No i tutaj z technicznego punktu widzenia to dopiero się wydaje, że dopiero zakres jeden cztery, cztery osiemnaście, cztery dwadzieścia może stanowić taką y, krótkoterminową barierę dla tych wzrostów, ponieważ tutaj to jest, są to okolice, okolice tak naprawdę szczytów z początku września. Poza tym mamy tutaj również znaczący, znaczący zakres Fibo, który czyli dwadzieścia trzy przecinek sześć. To był zakres tych wzrostów dość dużych, także wydaje się, że ten zakres może, może aktywować ten popyt po na złotego. Jednak trzeba pamiętać, że, że tutaj działają dwa czynniki, czynnik szerokiego rynku, czyli spadający euro-dolar, no i ten lokalny nasz, czyli oczekiwane spowolnienie, tym bardziej po wczorajszych słabych danych dotyczących produkcji przemysłowej. No to widać, że tutaj fundamentalnie również rynek obawia się, że R P P zacznie szybko i mocno ciąć stopy, także widać, że fundamentalnie to również wpływa negatywnie na złotego. No i pozostałe dwie ciekawe pary z szerokiego rynku, czyli euro-frank. Euro-frank będącym potwierdzeniem tego, o czym mówiliśmy poprzednio, czyli mówiliśmy o tym w poprzednich wideo, mówiliśmy sobie o zejściu w kierunku jeden dwadzieścia sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem i widać, że ten scenariusz się realizuje. Jest to dołek z dziesiątego jedenastego września oraz no, dolne ograniczenie tego potencjalnego kanału, także widać, że tutaj euro z powrotem traci, frank się umacnia. Zobaczymy, zobaczymy tak naprawdę, czy ten zakres będzie stanowił tą barierę do wyjścia w górę, no chociaż z technicznego punktu widzenia będzie bardzo mało miejsca, żeby kontynuować ten ruch. Także niewykluczone, że tutaj możemy przejść raczej w stadium jakiejś krótkoterminowej konsolidacji horyzontalnej. No i potwierdzenie, potwierdzenie również tego, o czym mówiliśmy ostatnio, czyli dolar do jena. Dolar do jena, o którym mówiliśmy sobie, że, że ta para będzie szła w dół, że będzie szła w dół w kierunku gdzieś tutaj okolic zero przecinek siedemdziesiąt osiem jenów. No i tutaj oczywiście był test, była, była dość mocna próba, ponieważ pierwsze parę godzin po decyzji Bank of Japan tutaj nastąpiło osłabienie jena. To osłabienie jednak okazało się mocno nietrwałe i rynek zrobił to, co, co, to, co to musiał tak naprawdę. Mówiliśmy o tym, że to jest oczekiwane w tym sensie przez inwestorów. W związku z tym ta pierwsza reakcja, oczywiście częściowo tutaj pochodna automatów, częściowo pochodna pochodna tego dużych, dużego komunikatu ze strony Banku Japonii, ale summa summarum wróciliśmy do, do tego, czego się spodziewaliśmy, czyli ruchu w kierunku siedemdziesiąt osiem. No, wydaje się, że tutaj mm, ewentualnie rynek jeszcze może próbować pogłębić to w kierunku, w kierunku troszkę niższych tutaj tych cieni dolnych, czyli okolice siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt, ale najpewniej tutaj ta para zostanie gdzieś w właśnie zakresie siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt osiem od dołu. Dziękuję za uwagę.